Zapraszam na nową serię. Harry Potter. Harry Potter. Hogwarts. Hogwarts Mystery. Mm-hmm. Oczywiście Snape ma kurde mordę jakby kurde zaraz dopiero się na kurde gówna. Ja ci kręcę. Po prostu Warner Bros. Brawo! Dumbledore zawsze. Dumbledore znowu piękny, yy, fajny, przepraszam. Oczywiście Lilo, Lee Jorna, Luna, jakiś ślizgonka? Snape'a córka na pewno. A tu nasz list. A oczywiście kobietą nie będę. Jak, jak, jak Plateusz. Fajna muzyka. I Quidditch. To coś, co będę grał ciągle, bez przerwy w Hogwarts Mystery. Zapraszam też do pobrania. Ktoś, jeśli chce być na odcinku, pozdrowię. Pozdrawiam Miłosza Kurka, Cieślaka Ardiana, Cąkałę, Piotrka, a dziś do Mikołaja. Niech się wypcha łajnem. To jest tylko zapowiedź, ale jeśli mi się zaraz to pobierze, to wtedy wypróbujemy ją. Taki odcinek pokazowo wypróbow- do wypróbowania. Pokaz i wypróbowanie. Jeśli takie coś, to...
My name is Jeff.
Mm, ale fajnie, czekaj. Dum.
I like to sing.
Three days later.
Takie, takie, takie coś. Nie wiem. Fajnie, że będzie to będzie. A teraz posłuchajcie se muzyczki. Uj tam muzyczka, kurde, przeróbka! Kurde, dodatek! Parodia! Halo! Halo, parodia Iwony! Oczywiście, musimy sobie jego.
Slytherin!
Ja dostałem zgodę oczywiście. Podeślijcie mi to. Obie części, przeróbka jeden i dwa.
Nie, misiaczku, zaczekajmy na Masonów.
Chyba należy nam się wdzięczność. Zajmujemy się tobą od dziecka.
Nie dostaniesz jedzenia przez tydzień.
Wszystko z dobroci naszych serc.
Nie dostaniesz jedzenia przez tydzień.
Pójdę na górę, będę siedział całe lato.
Wybornie.
Coś za jeden.
Zgredek nie powie. Więc kiedy dotarli do dziewiątego dołka... Co ty u diabła, smarkaczu, wyprawiasz? Woda sięgała aż potąd. Przyszedł hydraulik i mówi do drugiego. Więc kiedy dotarli do dziewiątego dołka... Tak mi przykro.
Ron, Fred, George! Co wy tu robicie?
Bez słowa, kurde.
Właź! O rany, pośpiesz się!
Petunia, on ucieka! Petunia, on ucieka!
Gaz! Jedź!
Nie, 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 nie!
Chodź. Proszę.
Na pokątną!
To nic złego, nie bój się, podejdź.
Harry! Hagrid!
Ja?
Jak dobrze, że cię widzę. Ciebie też fajnie widzieć. Znów stłukłeś okulary. Proszę. Nie. Oculus Reparo.
Mama szaleje za nim.
Proszę zrobić przejście. Nikt mnie pani przepuści. Dziękuję. Przepraszam, dziewczynko. Dla proroka codziennego.
Gdy ten młody człowiek wstąpił do księgarni Esy i Floresy, nie spodziewał się, że może stąd wyjść za darmo.
Podobało ci się, Potter?
Od niego.
No proszę, Potter. Twoja narzeczona.
Och nie, Draco. Spokojnie.
Ron, uprzedzam cię. Mugole nie nawykli do widoku latających aut.
Aha, tak. Obok nie miał kratę.
Cisza!
Profesor Dumbledore?
Oni pogwałcili dekret o ograniczeniu czarowania przez nieletnich czarodziejów.
A więc wydaje mi się, że musicie otrzymać specjalną nagrodę za zasługi dla szkoły.
Dyrektorze.
Cześć, Harry!
O nie.
Zobaczcie! Weasley dostał wy...
Weasley! Jak śmiałeś ukraść auto! Jestem absolutnie w
Po tobie.
Ciekawi was zapewne, kto w tym roku będzie was uczył obrony przed czarną magią. Moje magiczne ja. Za darmo. <laughs> Gilderoy Lockhart. Kawaler i zdobywca nagrody za najbardziej czarujący członek świata. Ale to drobnostka.
Dał nam ojciec Dracona.
W przeciwieństwie do niektórych starych, mojego ojca stać na najlepsze.
Teraz w T-Mobile nielimitowany internet domowy z konsolą P S cztery. Idealny zestaw za złotówkę na start.
<laughs> Osobiście go używam. Teraz się nie odzywam, bo jak się patrzy.
Chodźmy do Hagrida. On wie, co robić.
A ja wiem.
Nie.
Potter, co ty tu? Pani Norris, zamordowałaś moją kotkę.
A się uśmiecha.
Uczniowie, macie się udać do waszych dormitoriów. Wasza trójka? Także.
Dobrze? Otóż dzisiaj będziemy przemieniać zwierzęta w puchary na wódę. W ten sposób. Raz, dwa, pięćdziesiąt.
Puchary na wódę.
Feraverto. Teraz wasza kolej. A, panie Weasley. Raz, dwa, trzy. Feraverto.
Nuklearna kurde z Colinem.
Ładna i czysta.
Nie ruszyli!
To się bije.
Nie dogonisz mnie!
Minus dwa tysiące spadek.
Wygrali Gryfoni!
Zróbcie coś!
O, panie Malfoy, niech pan nie jęczy, już sobie idzie. Z drogi, z drogi!
Raz, dwa, trzy.
Czy on z tego wyjdzie?
Ale jazda.
Powodzenia, Potter.
Chciałbyś.
Czy co to było? Film co? Ja ci kręcę. Długi co? Długi ten stół, prawda? Chyba.
Raz. Dwa.
Jak Jezu, nie wiem. Długi ten coś mam. Tak? Kurde, ci, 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 ci.
Dwa.
Eferte sta...
Drugi ten podest, co nie? Co nie? Jezu, ja się tu męczyłem dwie minuty, żeby takie coś mieć, ale dobra. Dobra, dalej.
Raz. Dwa.
Pięć, siedem, sześć.
Ron, może ja to zrobię. No, dobra. Ja cię kręcę.
G- głosy się nie zmieniły. Staraj się mówić jak krab.
Ja cię kręcę.
Świetnie.
Aż się wierzyć nie chce, że Weasleye są czystej krwi. Robią obciach nam, czarodziejom. Wszyscy. Co jest, Krab?
To brzuch. Gdyby ktoś postanowił czegoś szukać, to najlepiej zrobi, jak pójdzie za pająkami. Kto tu jest?
Przyjaciele Hagrida.
Żegnajcie, przyjaciele Hagrida.
Mogę się już drzeć. Grunt to odwaga, no nie?
Dobra, i co teraz? Ty zostań i usuń trochę kamieni, żeby można było wrócić. Ja idę szukać Ginny. Ginny.
Niech zmierzy się moc Salazara Slytherina, dziedzica Slytherina, siłą sławnego Salazara Slytherina, siłą sławnego Lorda Voldemorta, dziedzica Harry'ego Pottera. Co? Mowa węży nie ocali cię!
Co to konkretnie jest?
Rzuć to, nie!
Harry! Hermiona!
A teraz proszę o ciszę!
Przed rozpoczęciem uczty chcę brawa!
Troll! Jest w lochach! Troll!
Jest w lochach!
Tu, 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 tu. Okej, to sprawdzamy. Będzie dłuższy odcinek. Nie wiem, czy dłuższy, czy krótszy. Na pewno jeden z tych, które...
Congratulations! We are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
McGonagall! Dumbledore! Snape.
Please find enclosed a list of all necessary books and equipment. The term begins soon. We will be awaiting your owl.
Ale się sram. A dla mnie Snape'owi to tak, że dostał po twarzy tym eliksirem, ale mi się fajnie to jest, ale to fajne jest. Ale mi się podobało, jak on takie trum sruje mu w twarz. Sowa! Propsy dla sowy. Wszyscy piszcie hashtag sowa, jeśli lubicie tą sowę, która mu przywaliła, yy, która mu wywaliła yy, eliksir na ryj i zaczął się po, i, i został czar, cały czarny. Yy, piszcie, proszę, hashtag sowa, hashtag sowa, hashtag sowa. To jest props dla tej sowy, sowka. Double. Nie ma tu McGonagall. Hmm. Co mam tu zrobić? Klikam teraz cały ekran, wy tego nie widzicie. Ale albo widzicie, bo teraz słychać to. Takie tuku tuku. Nie, nie mogę nic kliknąć. O Jezu, bo jeszcze mi się wojna. Czekajcie, zrobię cięcie. Okej, wróciłem po przerwie chyba jakiejś takiej malutkiej. Okej. Właśnie wchodzimy w świat Pottera, Pottera, jeszcze raz Pottera, Potter, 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 Potterowi nierówny. Nie lubię tego.
O nie. Działa internet? Nie działa. A nie działa. Referee, retaj, coś. Drama City. Mon April. E. Czy to jest B? Nie, to już nie ma bety. Beta była już wcześniej, aha. Wiem, dlaczego wiem skąd jest ta aplikacja i jest nawet na kompa. Na kompa nie nagram na razie. Na razie. Bo już na, na kompie i na, na telefonie oglądałem, że był nawet zwiastun internetowy. <coughs> Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Ciekawe, że czy będziemy jak w... jak we wszystkich Potterach, że chodzimy z trzeciej osoby. Um, a, a nie, a jeśli to będzie tak, wiecie, typowo z pierwszej osoby, czyli z, z głównego bohatera, to psz, nie wiem, chyba się, nie wiem, co będę zrobił. Ale znowu się nie, nie zepsuło. Nie chcę już nic. Też nie chcę. Nic, nic. Dobra. Jeju, ile trzeba się namęczyć. Ten odcinek będzie długi. To każdy teraz będzie patrzył na szczegóły, albo przewija film. Hogwarts się zbytnio nie zmienił, tak patrzę. Jest tutaj dormitoria. Tutaj, o, tutaj, widzicie? Te dziwne, te trzy wieże połączone razem to są chyba te dormitoria. Czy coś. Widzę wielką wieżę. Wielką salę też widzę. No niezbyt się. Po prostu to jest już tylko taka premiera. premiera. Ja kończę ten odcinek. Na razie i pa!